Elo, tutaj Olek 320. Dzisiaj będziemy grać, a i piosenka się pojawi jutro. Tak przynajmniej chcę, żeby było. Jeżeli nie będzie problemów. Bikini Bottom. Bikini. O nie. Gabi, przestań się bawić tym kotem. Z kotem. Uuu. <laughs> Nic mi nie zrobił. Bo mam tę moc. Mam tę moc. Nie, zginąłem. A tam jak co ona tu tak stoi, jak... Czemu ja mam takie lagi? Czemu ja korzystam z LTE? Z danych komórkowych. Przez to ja mam takie lagi.
Watch out, here I come.
A. Mhm. Super. I mi zniży reputację. O, klub. Dobra. Nie da się już.
Ooh, you got destroyed.
Nie. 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 Okej, to może...
To jest mini kotek.
Rudy?
Mini kotek.
Tutaj jest.
Jest tu.
Mama mówi, że są słodkie, dopóki pierwszy raz nie zrobią siku na przykład na kogoś łóżku.
Mam nadzieję, że na twoim.
Ej, czemu tak mówisz? Ja mówię, że na nikogo. Pokażę wam tego kotka. Poczekajcie.
Chwila. Oto ja. O la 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 la.
No, tutaj jest taki. To jest chłopiec. No i idźcie już. Już się wędrują i biegają po naszym domu.
On chyba tu będzie spał.
Mam nadzieję, że nie.
Że na twoje łóżko się nie oszcza. O, oszcza.
Ale ty jesteś nerwowa. Ale widzicie w ogóle tego Sigma Strongmana tam, kiedy się wchodzi? Kurde no, teraz? <laughs> Rud. No co?
Nie.
Dobra. Uważaj. O nie, <laughs> Gabrysia przyniosła kolejne dwa.
<laughs>
Kolejne dwa przyniosła Gabrysia.
Banda kotów.
Nadchodzi. Już w kinach.
Idzie do Olka.
Nie, Gabi, weź. One pewnie dopiero co wstały.
Nie stały sobie. Olek, masz kotka.
No weź, mini Zosie mi akurat musieli dać.
Tak. Jeszcze tego.
No nie, i kolejnego.
I ostatni.
No i zginąłem.
Tu, tu, tu.
No ale maluchów tu dałaś? Wszystkie. Tu jeden, tu drugi, a tu trzeci gdzieś ucieka.
Tu.
Czekajcie. Najmniejsza.
Ale dał mi.
Najmłodsza ze wszystkich o ileś tam sekund. Mini Zosia. Potem jest te.
A nie, ten jest potem.
Potem jest ten. A potem jest największy. Najstarszy brat.
Olek, daj mi je wszystkie na rączki. Ej, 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 z dala od mojego plecaka.
<laughs> Przecież jakieś nie ocikają. O, zobacz, jak ten ucieka. Dobra, ma. Kolejny. Kurde, trzeba odsłonić roletę. Tak w ogóle jestem w pokoju mojej siostry. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miały tu krążą. No nie, gdzie ty? Zostaw.
Miau.
O, ktoś się kupił małe.
Miau.
Dobry zakup. Raz, dwa, raz. No kurde. Raz, dwa, raz. No ale ja byłem...
Imba.
Oj, go zrzuć.
Ducha.
Na niego. No kurde. O, poszedł. Zerwałem.
Dawaj.
No. Daj. No ale zostaw go, to już... Zostaw go.
Miau.
One chcą się bawić.
Daj jego do braci i siostr. Jak będą, Gabi, właśnie przez takie coś, te kotki nie będą do nas przychodzić. Co ty robisz? Przez właśnie takie coś. O, ja nie mogę, musi być taki zawsze.
Nie to tam, to nie. O! O, ty oszalałeś!
Gdzie on poszedł? O kurde.
Podpisz nam tu się. Tu, nie tam.
Tu, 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 tu.
Nie zostaw!
Co one tam wchodzą sobie pod piec?
Tak. Oszaleliście dwoje.
Raz, dwa, trzy, jest, dobra.
Chodźcie. Tu, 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 tu.
Bierze sobie tamtego, bo on jest to wejdzie pod ten piec. A nie, on jest dobra. No, bawią się tam. A! Widziałem, ej! Co to miało znaczyć?
Ciupa.
Gabi!
Chodzi.
Bo mi zdejmą mój odcinek za takie wyrażanie.
Tutaj, panie, tam. Dobra, macie swoją zagrodę.
Weź!
Nie tam.
Jakbym mógł, to bym nie dał na dwór. By poznawały dwór.
Młody, młody, nie, nie. Stary mi tu i ty.
Ich to boli, gdy ich podnosisz czasami. Jeżeli za dużo będziesz się podnosić, to ich to zacznie boleć.
Mały, mały kółko.
<laughs> Hello.
Olek, zjedziesz z mojej łóżka?
A czemu? Co chcesz zrobić?
No podsunąć.
No ty chyba laces. No zeszło mi.
No gdzie?
Dobrze, że nie zgniatłaś żadnego kotka. To bym miałaś przechypane od Zosi i od rodziców. I ode mnie. Nie, gdzie one wchodzą za router? Mini Zosia!
Nie, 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 o, tak.
Ona się dobrała do myszy. Do tej plusowej.
A tam.
O nie, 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 nie.
Dałam im zagrodę małą.
<laughs> On chyba chce wejść pod łóżko.
Mini zagroda.
Ale nie, no daj im wolność.
Dobra, masz. Wolność dla was.
Bambiki. Ale bambiki.
Jeszcze raz. Ciu. Jeszcze.
Sam, sam, sam. No i sam, sam, sam.
Ciu. Ciu.
Gdzie one znów, one idą za router? <laughs> Daję do mamy i taty. Nie, tylko do Zosi. Jest tylko mama. Bo jest nie...
O nie, się!
Naprawdę?
<laughs>
Lisa, ry, to ty, ry, ry, a, ry.
Gabi, ty masz AHDD. AH... Czekaj. ADHD.
Ło! What the?
Nie ma. O, ale skoczył! On będzie chyba skakać! <laughs> Pała. Buddha Mortis powiedział. Teraz, no skacz. Skaczesz. Nie chcę. No skop. Hop. No dawaj. Hop. I uwaga, skocy. No i skoczy.
Ej, krecik, zielony ma berecik. Krecik, krecik, zielony ma berecik. Na
O nie! Mogę w rękę przynieść kotka poduszką. Du, du, du. Du, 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 du. Tam, tam.
Pam, pam.
Du, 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 du. Du, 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 du. Tam, tam. Du, du, du. To było głupie. Dobra, one chcą już chyba wracać.
One biegną do ciebie.
No to nie, one uciekają. To jest baba.
Przychodzi się z brata.
Ham! Kurda, mini Zosia! Jak ty mogłaś to zrobić?
I on siedzi jak Zośka przy moich stopach czasem. Nie wiem, czy...
To Olek chodzi pod...
<laughs> Kordłe. To pewnie jest krekik.
O!
To jest na 100% krekik.
No to jest nasz krecik.
O, krekika jest. Krekik jest. O, dzięki za gwiazdę.
Jeszcze coś ci się stanie.
Dobra, dzięki za oglądanie, papa.
Chcieliśmy chodzić.
Jestem matematykiem. Co? Ja gadam.
Dobra, chodź.
Jest coś innego oprócz tego Patryka? Czekaj. Ale? Ile?
Olek.
Ile chyba...
Ej, dobra, Olek.
Ile to jest na dzień? No jak ja mam przez dzień uzbierać tyle?
Zostaw mój plecak.
Czekajcie. Uwaga.
Na pewno.
Jakby tu się...
Ej, dobra, Olek, dawać.
O, tu jest. Może to by ktoś musiał kupić milion gemów. Tak. Zobaczmy, co jest, ile będzie gemów na samym końcu. 100. Tu będzie 523. Ile to ma? 24 dni. A tu jest 25.
Krecik, krecik, zielony ma berecik, na nosie okular.
Nie, biorę je do mamy.
Dlaczego?
No kurde. Mają szaleć u rodziców w pokoju, a nie u nas.
To nie sobie chodzą, nic nie stanie się.
Ale to denerwuje. Co to jest?
Hold on just a second. I'm sorry. I'm sorry. My cat's my.
Ouch! Widzę się.
Jakiś sort mi się tworzył. A nawet nie wiedziałem. Co?
Krecik.
Dobra. O kurde. A dobra, widzę, że nagrywam dalej. Dobra. I jak widzicie, tu mam swoje wszystkie filmy. Tu, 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 tu.
I mi Zośka.
A, i tam są dalej taty. Dobra. O, i zobaczcie. W tym miejscu, o tu, jest 5 lub 6 dni. Od tego sorta minęło już...
Pan.
Czekajcie, jest wam mówię.
Nie.
Ejo. Minęło 3 dni. Czekajcie. To znaczy, że mam jeszcze... A, czyli za chwilę... W sumie ja coś wyrobiłem. Ejo. Ja się mam z tej strony, ale... Tu, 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 tu.
Ja mam się ogarnąć. Transformacja Skibidi Toileta! O, mój pierwszy short, mój pierwszy film. Zobaczmy. No, twój short najczęściej film jest niesamowity. Dobra. O 40% Polaków. Polaków. Okej. Widzowie oglądali go 1 przez 15 sekund. To więcej niż zwykle? A ile to trwa? 15 sekund. Nieźle. Wtedy było dużo wakacji. A kiedy to było 3 tygodnie temu, no. 3 tygodnie wakacji. Kumacie? Teraz jest 0 tygodni wakacji. Ostatnio oglądalny. NPC. Kto lepiej z nas udaje NPC? A, to jest to. No to weź, Gabi, jeszcze jakoś przygnieciesz. Mini Zosia ci już uciekła? Nie. Super. A teraz wam pokażę, jak się tworzy shorta. Wchodzicie tu. Tu nagrywacie filmy. Jest short. Na przykład. Tworzycie takiego shorta. Hej, jestem Mini Zosia. Co się stało?
Wyjął fasolę.
Ja jestem Mini Zosia. Zosia. <laughs> I się przewracam.
Ja.
A to brat. A to też brat. No dobra, przepraszam.
Brat.
No już uciekaj. Uciekaj, zanim Gabi jakie nakryje.
Brat.
No szybko, szybko, szybko. <laughs> No nie! Nie, Zosia mała! Uciekaj do mamy! Nie, bierzemy. Bierzemy! One za chwilę tu będą nam przychodzić w nocy i będą nam tutaj robić niefajnie.
Nie, nie, nie!
Tak.
Olek, nie!
No ale zabieramy je.
Daj mnie, Olek!
One są głodne. Pewnie. Dobra. Pierwszy kotek do Zosi. Drugi kotek do Zosi. No kurde! Kokołko. Gdzie jest mini Zosia? <laughs> Gdzie jest mini Zosia?
A, na go!
Tam jest.
Zostaw ją!
Gabi, zgłasza do mamy i taty.
No. Daj trochę ją mieć.
Uwaga, co jest ten, jeżeli nagram shorta? No dobra, słuchajcie. To wiem, nagram shorta.
Hej, Miko.
Dancinga? A to? A to? A to? Chodzi kaska.
Na firma do pote 10, na firma do pote 10, na firma do pote 10, rola muita putaria. Novinha com
Tapa, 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 tapa,
novinha com capa teta.
Tu, tu, tu. Dobra.
No jest zaszłaś.
A. Dobra, i teraz na przykład muzykę SpongeBoba. Gabi, zrób, że SpongeBob klaskał i chodził tak. Pomożesz? Dobra. Dobra, dobra. Czekaj. Tylko czekaj. I daj go tu.
Dobra.
Tu! Dobra, uwaga. I na przykład tak robicie. I SpongeBob w klatce.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things.
I teraz robicie tak, dalej.
Biało.
Teraz prześlij sort.
Mogę grać sobie?
I sort mamy.
Mogę w końcu grać?
Czekajcie. Tutaj się to potem ładuje. Około parę sekund. I upload. Ładuje. I takim sposobem proszę.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way.
No. Nie, a jeżeli chcecie na przykład taki sort skasować, to wbijacie tu, bierzecie tu, tu, to jest łakiet na dół i pyk. I już nie ma. Jeżeli wybierzecie szybkość taką, a to będzie tak szybko lecieć, to tak naprawdę to będzie bardzo wolne. Zobaczcie, zobaczcie. Teraz. Czekaj. To się świeciło? Halo. Ej, co się stało? Pomocy! Chyba coś się zepsuło. Dobra.
Coś się zepsuło. Coś się popsuło.
Nie, czekaj, tak.
A to nam się dodaje ten. I tu na przykład można też zapisać, co ja tu mam ja, u, ja, u, ja. Tu, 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 tu. I na przykład zobaczcie, zrobię to samo. Opa, na przykład z niedźwiedziem. Kurde. Tu, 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 tu. Jest. Zobaczcie to.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way.
Zobaczcie teraz.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up.
No. Tak samo to będzie działać z razy 3. To będzie bardzo szybko film, a będzie bardzo wolno tu lecieć. I zobaczycie sami. Opa!
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things.
Dobra, zobaczcie teraz.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that
Jeszcze można sobie zrobić coś tu.
Say all the words inside.
Od kiedy się ma zaczynać film. To na dzisiaj. Pa, pa. Elo.